Zbiór zielonych orzechów włoskich na czarną konfiturę najlepiej robić w lipcu, ale w tym roku wszystko jest wcześniej, więc ja zebrałam orzechy już teraz. Bo już teraz w czerwcu orzechy są na tyle duże, że większe nie urosną, ale jeszcze na tyle niedojrzałe, by być mięciutkie w środku i nadawać się do robienia konfitury. Każdy zielony orzech należy nakłuć kilkukrotnie za pomocą drewnianej wykałaczki, tak by powstały dziurki. Orzechy umieszcza się w naczyniu i zalewa wodą. I codziennie, najlepiej dwa razy dziennie, tę wodę należy wymienić, by wszystko było świeżutkie i wypłukane. I tak przez tydzień. Po tygodniu moje orzechy są już gotowe. Przygotowałam więc rękawiczki oraz akcesoria, by je pokroić. Rozdrabniamy według preferencji. A Ty kliknij obserwację, by zdążyć na part 2.